Testować zjeżdżalnię i oceniać. Prawda, zjeżdżałem z nich milion razy, ale idziemy znowu testować. Dobra. Idziemy na pierwszą. Dobra, idziemy.
Złapiesz? Ej, Mati, złapiesz?
No, nie wiem. Raczej nie.
Bo to moje siostry buty.
Co? Po co?
Nie wiem.
Ja testuję zjeżdżalnię. O, dobra. Ciasna. Dobra, zjeżdżamy. Są dwa sposoby zjazdu. Takie cztery na dziesięć. Idziemy zjechać drugim sposobem. Drugi sposób to jest... Ach, taki. Ach, ach. Ała. Ała. Nie. Lecimy. O Jezu. Dobra. Teraz ta. O Boże. To już jest większa. Ta to jest najgorsza. Cztery i pół. Bo można wejść. Będziemy testować kolejną. Tu już większa. No, zjeżdżamy. Tutaj wyskakujemy. Ui! Takie sześć na dziesięć. Nie wstanę. Ała. Idziemy testować to, to, to coś. Dobra. Ym, jeden na dziesięć. Teraz rura. Idziemy. Możemy. Co se skacz? <laughs> Co to walnęło? Idziemy. Kurde. Ach. Ui. O kurde. dziesięć na dziesięć. Idziemy zobaczyć niebezpieczną zabawkę. Ui. Czemu niebezpieczna? O kurde. Piaskownica. Rozkopana.
Co tam się dzieje? Idziemy teraz na kolejną atrakcję. Widzę jednego... Ta, ta atrakcja. Lecimy. Ech. Nie teraz, mamo! Ech. No, więc zaraz chodzimy. Chodzimy. W ogóle na kamerze to wygląda, że jest jasno, a w realu jest ciemno. A! Ja nie zajdę z telefonu. O. O kurde.